Ja jestem przeciwny wzmacnianiu kompetencji jakichkolwiek ciał unijnych i Unii Europejskiej. Dlatego, że żeby zależało nam, żeby mogło nam zależeć na wzmacnianiu tych kompetencji, to musielibyśmy mieć na nie istotny wpływ. Tego wpływu nie mamy, zwłaszcza przy obecnych elitach politycznych. I po pierwsze, po drugie, uzależnianie się, obecna zależność od Rosji jest oczywiście groźna i należy z nią walczyć. Pytanie, co rządy przez ostatnie 25 lat w tym kierunku zrobiły, no jest pytaniem niestety otwartym i zatrważającym w odpowiedzi. Natomiast nie jestem zwolennikiem tego, żeby Polska zmieniła siekierkę na kijek, to znaczy, żeby uzależnienie gazowe od Rosji zmieniła na uzależnienie gazowe od Rosji via Niemcy, bo właściwie do tego sprowadza się wspólna polityka gazowa energetyczna Unii Europejskiej. Znaczy, mnie nie interesuje zależność Polski. Mnie nie interesuje zależność Polski. I czy to jest wektor moskiewski, czy berliński, czy brukselski, czy waszyngtoński, czy jakikolwiek inny, można sobie pomyśleć, to ja nie jestem tym zainteresowany. Wobec tego taką politykę mógłbym zaakceptować tylko pod warunkiem, że Polska miałaby tam realne warunki wpływu i miałby pewność, że Polska będzie tam jednym z czynników decydujących. Nie będzie. Dzisiaj już wiemy, że nie będzie. Więc dla mnie na tym etapie ten pomysł jest absolutnie nie do przyjęcia.